Oblicz pole trójkąta prostokątnego, którego jeden z kątów ostrych jest dwa razy większy od drugiego. To jeżeli jeden z kątów ostrych jest dwa razy większy od drugiego w trójkącie prostokątnym, to wiadomo, jakie te kąty są, ale ja mimo wszystko tutaj jeszcze raz policzę. Czyli tak, jeżeli ten kąt jest alfa, a ten kąt jest 2 alfa, dwa razy większy, to w trójkącie te wszystkie trzy kąty razem, czyli alfa plus 2 alfa i 90 stopni, mają 180 stopni, czyli 3 alfa jest równe 90, czyli alfa jest równe 30. Czyli tutaj jest 30 stopni, a tutaj jest 60 stopni. Czyli to jest ten trójkąt 30, 60 i 90. No to w takim razie boki tego trójkąta mam tak, przeciwprostokątna 2a, dłuższa przyprostokątna leżąca naprzeciwko większego kąta, czyli tego 2 alfa, to jest a pierwiastków z 3 i krótsza jest a. Suma długości przeciwprostokątnej, czyli 2a, i dłuższej przyprostokątnej, czyli tej a pierwiastek z 3, jest równa 2 pierwiastki z 6 dodać 6 pierwiastków z 2. No i to jest równanie z niewiadomą a, czyli a wyłączam przed nawias, 2 dodać pierwiastek z 3, 2 pierwiastki z 6 plus 6 pierwiastków z 2. Żeby wyznaczyć a, muszę podzielić przez 2 plus pierwiastek z 3, czyli a jest równe 2 pierwiastki z 6 dodać 6 pierwiastków z 2 przez 2 plus pierwiastek z 3. No na pewno trzeba będzie uwolnić od niewymierności, czyli 2 minus pierwiastek z 3. A równa się, w liczniku będę musiał mnożyć każdy przez każdy, w mianowniku mam wzór skróconego mnożenia, czyli a kwadrat odjąć b kwadrat, a w liczniku 2 pierwiastki z 6 razy 2, czyli 4 pierwiastki z 6, 2 pierwiastki z 6 razy pierwiastek z 3, czyli 2 pierwiastki z 18, plus 6 pierwiastków z 2 razy 2 to jest 12 pierwiastków z 2 i 6 pierwiastków z 2 razy pierwiastek z 3 to jest minus 6 pierwiastków z 6. W mianowniku jest 1, czyli tego ułamka nie ma. 4 pierwiastki z 6 na początku i 6 pierwiastków z 6 będę mógł odjąć, a 2 pierwiastki z 18, pierwiastek z 18 to jest 9 razy 2, czyli 3 pierwiastki z 2, czyli mam 6 pierwiastków z 2, dodać 12 pierwiastków z 2, odjąć 2 pierwiastki z 6, czyli 18 pierwiastków z 2 Odjąć 2 pierwiastki z 6. 6, 2 pierwiastki. No tutaj błąd w znaku jest. 2 pierwiastki z 6, 2 pierwiastki z 6 razy 3, tutaj powinno być minus 2 pierwiastki z 18. Czyli to jest minus 6 pierwiastków z 2. Czyli 6 pierwiastków z 2 odjąć 2 pierwiastki z 6. No i do wyliczenia jest pole. Pole to jest 1 druga podstawy razy wysokość, czyli 1 druga a kwadrat, czyli 6 pierwiastków z 2 odjąć 2 pierwiastki z 6 do kwadratu i razy pierwiastek z 3. Czyli 1 druga, wzór skróconego mnożenia, czyli 6 pierwiastków z 2 do kwadratu to jest 36 razy 2, czyli 72. Odjąć podwojony iloczyn, 2 razy 6, 12 i razy 2, 24 pierwiastki z 12 i plus 2 pierwiastki z 6 do kwadratu to jest 4 razy 6, czyli 24 i razy pierwiastek z 3. 72 i 24 to jest 96 i razy 1 druga to jest 48 i jeszcze razy pierwiastek z 3. I 1 druga razy 24 to jest 12 pierwiastków z 12 i razy pierwiastek 3 to jest 12 pierwiastków z 36, czyli 12 razy 6, czyli 72. No i to jest odpowiedź. Mogę tutaj ewentualnie wyłączyć coś przed nawias, to jest 24, to są dwa pierwiastki z 3, odjąć 3. I to jest pole trójkąta.